A wodnik w pięknej energii świętowania i jakiegoś sukcesu. Kochani, ja widzę, że ktoś z Was zaczyna tydzień od tego, że celebruje jakieś wydarzenie, być może jakiś mały sukces, bo jest tu spotkanie w gronie najbliższych, w gronie przyjaciół, wyjście do świata z czymś i jakaś radość i ktoś z Was wychodzi, rusza dalej, być może po jakimś trudnym wydarzeniu, gdzie właśnie odzyskujecie radość życia, ktoś wychodzi z jakimś projektem, bądź po prostu rozpoczyna nowy etap i ma tu perspektywę na przyszłość. I zobaczcie, macie teraz energię do tego, aby spełniać Wasze marzenia, macie wszystkie narzędzia do tego, aby coś zrobić. Na co uważać w tym tygodniu? Na to, żeby trudne sprawy zostawić już za sobą. Kochani, Wy już wyszliście w nową stronę. Możecie jeszcze podsumować pewne sprawy, jeżeli nie wszystko przemyśleliście. To jest dla Was taki czas, że możecie jeszcze sobie to poukładać, ale nie rańcie się swoimi myślami i kochani, nie projektujcie coraz to nowych czarnych scenariuszy w nocy, dlatego że żaden z nich się nigdy nie spełni. I jest tu dla Was taka szansa, czego nie przegapić, jakiejś oferty, jakiejś wiadomości, bo pojawia się tu jakiś posłaniec, czyli jakaś propozycja dla Was przyjdzie, coś nowego, co będziecie mogli przekuć w swoje działania na przyszłość. Kochani, cudownego tygodnia Wam życzę i trzymajcie się!